Ja dawno nie jechałem tego rajdu, bo w zasadzie to te 2 lata temu, co jechałem, to z dużymi problemami różnej natury, natomiast rajd jest fantastyczny, bo odcinki są bardzo, bardzo dobre. Trochę nie pojeździłem przed rajdem, także tam jakieś też problemy stanęły na drodze natury technicznej i brakowało mi trochę na początku dzisiaj rano takiego rozjeżdżenia, bo jednak przerwa w kalendarzu bardzo długa. Natomiast z końcówki już jestem zadowolony i mam nadzieję, że jutro zaliczymy udany dzień.
No właśnie w tej końcówce testowego, a w zasadzie w ostatnim przejeździe trochę sekund urwałeś.
Tak, no robiliśmy tam jakieś zmiany. To nie był... To był fragment odcinka specjalnego, także oczywiście w jakiś sposób to odzwierciedla to, co się będzie działo na rajdzie. Natomiast myślę, że tak dziurawych i zniszczonych partii jak tam, to chyba jednak nie będzie. Że to było ekstremalnie podziurawiony kawałek.